Jacek jest współwłaścicielem prężnie rozwijającej się firmy, która zajmuje się organizacją, oprawą multimedialną dużych eventów, festiwali oraz programów telewizyjnych. I w pewnym momencie firma postanowiła wprowadzić na rynek zupełnie nowy produkt, który trzeba było zaprezentować klientom na forum, na konferencji. Jacek zadzwonił do mnie i powiedział taką krótką historię. Grzesiek, przez dwadzieścia lat unikałem wystąpień publicznych jak tylko się da, ale teraz wiem, że nie jestem już w stanie dłużej tego unikać. I pytanie, mówi Jacek, czy ja mogę się tego nauczyć? Czy ja mogę to pokochać? Jeśli i ty zadajesz sobie podobne pytanie, odpowiedź jest bardzo prosta. Żeby nauczyć się przemawiać, musisz przejść taką samą drogę jak w przypadku nauki jazdy. Kiedy na przykład uczysz się jazdy motocyklem, tak jak tutaj ci panowie z tyłu za nami jeżdżący, to musisz się najpierw dowiedzieć, do czego służy sprzęgło, kiedy zmieniać biegi i jak zmieniać biegi, czy też kiedy i jak wystawiać rękę, kiedy chcesz zasygnalizować zmianę ruchu jazdy. Ale żeby to robić płynnie, to musisz nie tylko poznać teorię, ale spędzić na placu manewrowym wiele, wiele godzin, a dopiero potem możesz wyjechać na ulicę. I tak samo z wystąpieniami. Dopiero po przejściu, po wykonaniu odpowiedniej ilości godzin możesz, będziesz gotowy, aby płynnie wyjść i wystąpić przed audytorium. Opanowanie sztuki wystąpień publicznych jest coraz częściej niezbędną kompetencją, tak samo jak jazda samochodem. Coraz częściej musimy zabierać głos na różnego rodzaju spotkaniach zespołu, departamentu, zarządu, a także na wykładach i konferencjach. Dlatego zamiast tracić czas na wyszukanie wymówek, zacznij lepiej rozwijać się w tym obszarze, a bardzo szybko przekonasz się, jak wiele możesz zmienić, jak wiele możesz osiągnąć. Do dzieła! Szerokiej drogi!